Witam, e, proszę Państwa. E, Złodziej Ciupek z Ferajną zapraszają kogo się da do hotelu w Wiśle. E, I na miejscu, e, to będzie siódmego ósmego maja, nie? I na miejscu dowiecie się, który z nich jest lepszym złodziejem. I jak w przyszłości będziecie okradani. E, już na dzień dobry e, dziewięć stów za noc, kiedy pokoje są po czterysta. I jeszcze swój komputer macie wziąć. Obiadki, kolacyjki i drinki też nie będą wliczone w cenę. E, nic nie zarobiliście, a dwa koła już w plecy na dzień dobry. No, nie musicie akurat tam spać, no, ale wiecie, kontakty z taką ciotą i parówą, e, co wkrótce gówno z hasioka będzie zasysać w ciupie z tą swoją ekat, e, wtyczką w dupie. E, no cóż, e, wybór należy do was. Powiem wam tylko tyle. E, dają wam możliwość, tak? E, dają wam możliwość e, e, pozbycia się pieniędzy, e, bo uwaga, e, partnerzy imprezy to są e, przecież e, jego dwie firmy, które e, NetSendo, które służą do tego samego, tak? E, tam będą jego cała ferajna będzie, tutaj e, jest e, kto to jest, tak? Zresztą wszystko macie tam u niego na stronie, nie? No potęga biznesu, po prostu e, e, coś niesamowitego. E, partnerem też jest również giełda Kanga, e, wpisana na listę ostrzeżeń e, K N F-u za swoje przekręty i e, za cały, e, za całą rejestrację na P O Boxach na Belize, Kajmanach i tam w U K u Ciapatego na zapleczu. No i ten Komparik, taka dziwka sprzedajna, u której byle gówno y, może sobie artykuł kupić, nie? No tonący brzytwy się chwyta, ale się przeliczył. Nikt tam was za darmo nie przyjmie, tak jak swojego. I że będziecie się delektować szampanem i kawiorem i wonią własnych pierdów. Sami widzicie, to jest bezczelne to, co on robi. To jest taki cienki, on jest taki cienki jak skóra na kaszance. On na wykłady was zaprasza o zarabianiu stu koła na miesiąc, ale to wy macie za to zapłacić.
By wiedzieć, e, by patrzeć na niego, jak się będzie pocił, kurwa, jak pedofil e, w Disneylandzie. Cała banda pokurwieńców i przydupasów tam będzie e, was poklepać po plecach swoją chorą propagandą sukcesu, której nie ma i nie będzie, bo to kawał kurwy jest, a reszta świni. On tam wam chce wypierdzieć całą symfonię Beethovena o e-commerce, Guarium, e, Aderlo, ECAT, pseudoakcjach, obligacjach, kryptowalutach. Pff. Do Wisły pojadą gorsze przypadki e, niż na casting na Idola. Hotel już wie, że banda złodziei do nich się wybiera. siódmego ósmego maja to będzie jeden wielki obciach. Najecie się obciachu ze zgrają e, cwaniaków w garniturkach. I zrobią wam burrito bez happy endu z waszego portfela. Dlaczego nie zapłacił on wam z własnej kieszeni, jak ma takich zajebistych sponsorów? Jakim trzeba być debilem, żeby wywalić kasę na słuchanie zasrańca, zasranego majciarza, jakim jest pseudoprezes Grzegorz Ciupek ze swoją ferajną. Masakra.